Siema, tutaj PanKalionYTrap314. Zapraszam na obejrzenie tego materiału zwiastunu GTA Online. Niektórzy chyba oglądali gdzie indziej, do innego youtubera i tak dalej. Youtuberów w znaczeniu. No i ale i tak zapraszam, żeby zasięgi w znaczeniu zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Ale wyjątkowo nagrywam ten materiał, bo u mnie na kanale bardzo nie bardzo, tylko dawno nie było filmów, tylko wyjątkowo nagrywam, bo nowe DLC GTA Onilne Tuners, tak się nazywa nazwa tego DLC i po prostu łapkę w górę. No i powiedziałem to i no zapraszam na obejrzenie tego zwiastuna, ale niektórzy to chyba oglądali. Przepraszam, że powtórzyłem, ale dobra, zapraszam na oglądanie i właśnie jak widzicie na zdjęciu, to jest nowe pojazdy tego nowego DLC i ten. To jest bardzo fajna fotka i no bardzo fajna, no. Na zdjęciu, fotce i no idealnie. Dobra, to zapraszam do oglądania tego zwiastunu.
Welcome to the LS Car Meet.
Don't play that, that's boring.
We got the fastest cars, trucks, bikes, all of it. Only thing we don't got is beef. You look familiar. I know you from somewhere.
I just got one of them faces. Don't even worry about it.
Jak widzieliście, że ten tego nie widzieliście, tylko po prostu dobra, cięcie. To teraz wam przeczytam, co będzie ten nowy DLC Tuners, wyścigów i tak dalej. No i klub samochodowy, list. No i żeby rozpocząć zabawę, musicie odwiedzić nierzucający się w oczy magazyn na obrzeżach miasta. Uważnie Wsłuchajcie się w ryk silników, który zdradzi lokalizację klubu, albo poszukajcie prowizorycznej linii mety klubu samochodowy. Lis jest terenem neutralnym, więc stanowi też dobre miejsce, żeby nie rzucać się w oczy policji i unikać lokalnych szumowin, które terroryzują mieszkańców centralnego Los Santos. Zostawcie swój gniew lub pojazd bojowy za drzwiami i wrzućcie na luz, zanim wejdziecie do środka, bo w klubie liczy się tylko miłość do samochodów i współdzielenie tej pasji z innym. Otrzymacie tu mnóstwo możliwości, by zobaczyć samo centrum motoryzacyjnej ceny z bliska, pochwaliło się swoimi brykami lub podziwiać samochody innych. No i tutaj jest pokazane tutaj samochody i garaż. I teraz jest, no niektóre są nowe pojazdy, niektóre są stare pojazdy w GTA Online. Tutaj jest, widać, że to jest tutaj nowy samochód, jeszcze inny. Podobno będzie chyba 10 samochodów, nie, 10 będą samochody dodane, ale jednym dodanym samochód będzie dodany do GTA Online. No i no tak. Członkostwo w klubie samochodowym Lis. Teraz to tutaj możecie sami sobie przeczytać, sobie zatrzymać filmik, tak dalej i dobra. To jest dużo tego i nie będę tak dużo czytać, bo no tak, to jest dużo tego.
Tutaj widać, że nowy samochód, drugi samochód i chyba pewnie to jest policyjny samochód taki nowy, nowoczesna pryka policyjna. Nowe wyścigi będą i nowe te samochody, właśnie co ja powiedziałem wcześniej. I jeszcze tutaj jest fajna fotka w garażu. Zdobywać reputację. Dobrze. W podziemnym świecie miłośników tuningu najważniejsza jest reputacja, szacunek ulicy. No i tutaj jest ten to jest BMW, pewnie to jest Porsche, chyba pewnie tak. Tak coś możecie mnie poprawić na komentarzu. A tutaj jest Mazda RX-7, to poznaję ten przód, tak dalej, samochodu, bo poznaję niektóre pojazdy, marki, a niektóre nie, tylko po prostu no, tak po prostu wiem i się po prostu poznałem tej marki i tak dalej. No i tutaj jest następny nowy samochód, jak widać, nowe pojazdy. Społeczności klubu samochodowego Los Santos. I nowe te no trzeba właśnie ten nowa koszulka. Wyjątkowa nagroda za grę. To musicie po prostu przed 20 jutro, jest 20 jutro będzie ten premiera właśnie tego GTA Online Tuners DLC. Właśnie jutro będzie i dopiero wiem, że dopiero teraz nagrywam i wrzucam w poniedziałek, ale jutro będzie DLC i ciekawe jak to będzie, ale pewnie tego nie nagram. Pewnie tego nie nagram nowego DLC, bo to tylko po prostu nowe, jak jest nowe DLC, to tylko to mogę nagrać, ale no po prostu zrozumcie tak dalej, bo no tak. Przepraszam. Ten. No i ciekawe, czy nagram, czy nie. Zobaczymy, ale i tak zostawcie tym materiale łapkę w górę i subskrybujcie i być na bieżąco. Dobra. A to dopiero początek. To jest dopiero początek. No i to już w sumie wszystko w tym wiadomości, tym nowym DLC GTA Online Tuners.
No, jutro jest 20, jutro będzie premiera. No i zapraszam serdecznie. No. Tak coś to czekajcie na odcinek. Jak będzie, to będzie. Jak nie będzie u mnie na kanale odcinka tym DLC Tuners GTA Online, no to no zobaczycie sami. I sam zobaczę, coś pokażę. Dobra. I siema wam wszystkich widzowie i siema.